Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o juniorach, a konkretnie o treningu, czyli jak ustawić trening, żeby dowiedzieć się, jaki nasz junior po tym treningu ma maksymalny potencjalny skill. I też można zrobić tak, że od razu ustawimy drugi trening, żeby dowiedzieć się, jaki nasz junior ma obecny skill. Zrobimy to u mnie na przykładzie jednego z moich juniorów, który na dzień dzisiejszy jest najlepszy. Tutaj mamy Lloyd Baron. No niestety ma już szesnaście lat, trzydzieści jeden dni, ale mam tych juniorów dopiero od miesiąca, więc nie mam tutaj jeszcze jakichś perełek. Wiemy, że może osiągnąć zadowalający poziom skrzydłowy. Nie wiedzieliśmy, jaki będzie miał maksymalne rozgrywanie, skuteczność, nie wiemy defensywę, nie wiemy bramkarza jeszcze. I teraz chcę sprawdzić, jaki będzie miał maksymalny skill, maksymalną umiejętność w defensywie. Jak to zrobić? Trzeba odpowiednio ustawić trening oraz odpowiednio ustawić piłkarzy na boisku w meczu. I tak, trening numer jeden odpowiada za obecny skill. Trening numer dwa odpowiada za maksymalny potencjał skilla. Czyli przejdźmy do naszego ustawienia meczowego. O, to jest z ostatniego meczu. Grał na pozycji napastnika, no i dowiedziałem się, że może być maksymalnie kiepski w tej umiejętności. A teraz chcę sprawdzić, jaki będzie w defensywie. Dlatego idziemy do treningu i jako trening dodatkowy, czyli trening numer dwa, ustawiamy defensywę. Czyli wszyscy grający na pozycji obrońcy dostają ten trening. Ale żeby to zadziałało, to ten mój piłkarz, którego chcę sprawdzić, musi być jedynym, który nie ma zdefiniowanego maksymalnego potencjalnego skilla w defensywie. Czyli sprawdźmy. Ten piłkarz ma defensywa maksymalnie słaby, może tutaj zostać. Ten piłkarz, no niestety nie ma defensywy, to nie może tutaj być, ponieważ gdyby on tutaj był i tak samo ten piłkarz i tam jeszcze ktoś, to ten trening rozłożyłby się na tych wszystkich piłkarzy, którzy nie mają zdefiniowanej tej umiejętności. My chcemy, żeby było sto procent na naszego piłkarza, dlatego tylko on nie może mieć zdefiniowanej defensywy, zdefiniowanego maksymalnego potencjalnego skilla, potencjalnej umiejętności.
Czyli ten nie ma, to nie może tam być, to wyrzucamy go na przykład do ataku. Tutaj mamy defensywa kiepski, może zostać. Ten defensywa piątka może zostać. Ten nieznany, też go wyrzucamy, czyli jest miejsce dla naszego piłkarza. I tak, tutaj jeszcze raz sprawdzamy. Mamy, mamy, nie mamy, mamy. Jeżeli ustawimy teraz defensywę jako drugi trening, to po tym treningu dowiemy się, jaką będzie miał maksymalną defensywę nasz piłkarz i o to nam chodziło. Możemy też dowiedzieć się, jaką ma minimalną defensywę. Wtedy musielibyśmy ustawić tutaj trening numer jeden jako postawa obronna i wszyscy piłkarze, którzy by grali na tych pozycjach, gdzie ta postawa obronna byłaby trenowana, musieliby już mieć zdefiniowaną defensywę. Ponieważ u mnie większość tych piłkarzy nie ma zdefiniowanej defensywy, jaką mają na obecny stan, dlatego to nie ma sensu u mnie, żeby tak ustawiać. Ja tylko sprawdzę, jaki jest maksymalny potencjał skilla. W związku z tym mamy trening dodatkowy jako defensywa, czyli to już jest ok, to sprawdzimy. A teraz co możemy tutaj wybrać jako trening podstawowy? Ponieważ ten mój piłkarz ma mieć zadowalające skrzydło, no to możemy mu dać dośrodkowanie, tak? Ponieważ tu jest trenowany skrzydłowy oraz boczny obrońca i w takim razie ustawimy go na skrzydle i tutaj dostanie już ten trening jako defensywa, ten drugi, i dowiemy się maksymalny potencjalny skill i przy okazji podtrenujemy skrzydłowego. I tak jak widzimy, mamy tutaj dośrodkowania, defensywę i zobaczycie, jaki tego będzie efekt. No to gramy. Mamy naszego piłkarza tutaj, którego sprawdzamy. Jesteśmy po meczu. Sprawdźmy teraz nasz trening. I mamy to tak, gdy trenowaliśmy defensywę i może być zadowalający, zanim opuści akademię. Czyli trening zadziałał. Wiemy, że nasz gracz ma szóstkę.
Potencjalny, maksymalny skill w defensywie. I o to nam chodziło. Dzięki, do usłyszenia w następnym nagraniu. Cześć!